I dlatego właśnie mam pokrywę w akwarium. Witajcie w kolejnym odcinku. Ten odcinek będzie dość nietypowy, bo będzie to wstęp do krótkiej serii filmów, w której będę zakładał niewielkie akwarium o pojemności siedemdziesięciu pięciu litrów. Ale żeby móc to zrobić, muszę najpierw stuningować oświetlenie. Więc w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak w bardzo prosty i bardzo tani sposób zwiększyć bardzo moc oświetlenia w kupnym zestawie akwariowym. W następnym odcinku zrobimy sobie już wstępnie jakąś aranżację, na początek na sucho. Mam już pewien zamysł, chciałbym zrobić takie, no może mniej typowe akwarium, nie jakieś super skomplikowane, ale też nie jakieś takie, że tak powiem, o najprostszym wystroju. A w kolejnych odcinkach będziemy już zalewać ten zbiornik i sami zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Oczywiście odcinki nie będą tydzień po tygodniu po sobie. Jest to z pewnych względów po prostu niemożliwe. Założenie akwarium teraz zimą nastręcza troszeczkę problemów. Bardzo ciężko jest kupić wysyłkowo rośliny. Niedawno zamówiłem komplet takich roślin i przyjechały mrożonki. sto pięćdziesiąt roślin, no właśnie, poszło do kosza. Jeśli śledzicie mój kanał, to wiecie, że jakiś czas temu założyłem małe akwarium Octopusa trzydzieści. I na filmie, którymś tam wcześniej, pokazałem ten zbiornik, jak on się ma, jak się tam zachowują rośliny, jak rosną przy tym oświetleniu, które tam było i filtrze, który tam był. Wszystko wyszło super. Ten zbiornik na tyle mi się spodobał, że postanowiłem następne akwarium założyć większe i właśnie na Octopusie, tym razem siedemdziesiąt pięć, sześćdziesiąt centymetrów na trzydzieści pięć na trzydzieści pięć, co daje fajne możliwości aranżacji. Wybrałem też ten zbiornik ze względu na łatwość tuningu oświetlenia. Nie muszę polegać na firmowych świetlówkach producentów zestawów, na przykład innych marek. Mogę sam dobrać źródło światła takie, jakie mi się podoba. Pokażę Wam, jak to zrobić i co najważniejsze, jak to bardzo, bardzo tanio zrobić w porównaniu do innych zestawów, które kupujecie w sklepach zoologicznych, znanych Wam marek, o których tutaj nie będę wspominał, bo nie wypada.
Tak wygląda fabryczne oświetlenie w Octopusie siedemdziesiąt pięć o mocy osiemnastu watów. W przybliżeniu wychodzi to jakieś dwadzieścia pięć lumenów na litr wody, więc jest to zbiornik dla raczej roślin cieniolubnych. Tutaj stosunek oświetlenia do litrażu lepiej wypadał w Octopusie trzydzieści, gdzie wychodziło około czterdziestu lumenów na litr wody, bo tamte oświetlenie miało dwanaście watów, a akwarium trzydzieści litrów. Było całkiem nieźle. Tutaj jest nieco gorzej, dlatego postanowiłem stuningować te oświetlenie. Zobaczcie, jak to będzie wyglądało. Pierwsze, co trzeba zrobić, to odkręcić te osiem wkrętów, które mocują tutaj ten klosz. I my to teraz zrobimy. O. Pozbędziemy się tych wkrętów. A to za chwilkę. Zobaczcie, mamy tu taką wnękę, w której wchodzi te oświetlenie. Jest tutaj aluminiowy element, jest to radiator odpowiedzialny za odprowadzanie ciepła od tych LEDów, które też są to paski na takiej płytce aluminiowej, która też dobrze odprowadza ciepło w połączeniu z tym radiatorem. To bardzo istotna sprawa, której, do której za chwilę wrócimy. Sam klosz ma, jak widzicie, w koło taką gumową uszczelkę, więc jest to hermetyczne, nic tu się nie może wydarzyć. Tu mamy dwie wtyczki, które należy wypiąć i mamy tutaj już wypiętą, wymontowaną całą lampę. Czas na następny krok. A, jeszcze chciałem powiedzieć, że nawet wkręty, nie wiem, czy to będzie widać, mają taką gumową, uszczelniającą podkładkę. Fajnie to jest zrobione. Tak wygląda element odpowiedzialny za oświetlenie w naszym akwarium. Mamy tu dwa paski łącznej mocy osiemnastu watów. Są na takiej aluminiowej płytce. Jest to po prostu radiator odpowiedzialny za odprowadzanie ciepła od tych diod. Chodzi o to, żeby te właśnie elementy miały jak najdłuższą żywotność. Jeśli się przegrzeją, jeśli temperatura będzie powyżej pięćdziesięciu stopni, ich żywotność drastycznie się zmieni, skróci. Może dojść do przepalenia po prostu tych elementów.
Dlatego w późniejszym czasie też musimy stuningować sobie radiator, bo on nie będzie w stanie odprowadzić ciepła z tych wszystkich elementów, które tutaj za chwilę dodamy. Ja Wam powiem teraz, co dodamy. Przede wszystkim na środek trafi ten tutaj pasek, również na takim aluminiowym podkładzie. Wszystkie dzisiaj paski będą na aluminiowym podkładzie. Chodzi o to, żeby świetnie odprowadzać ciepło. I to są, to jest pasek wersji Plant, czyli ma tylko niebieskie i czerwone diody dla lepszej fotosyntezy roślin, a takim, że tak powiem, brzydko skutkiem ubocznym jest to też, że jak gdyby wszystko się ładniej wybarwia w takim oświetleniu. Po prostu bardziej atrakcyjnie wygląda. I my go damy tu po środku. No to lecimy dalej. Pierwsze co zrobię, to zmienię tutaj w tych paskach jedną bardzo ważną rzecz, jeśli chodzi o oświetlenie mm, fabryczne. Przesmaruję je pastą silikonową termoprzewodzącą, dlatego żeby lepiej przylegały i żeby lepiej odprowadzały ciepło. Teraz szczególnie na tym będzie nam zależało. To po prostu niewiele trzeba tego nanieść, przesmarować i po sprawie wsunąć na miejsce. Ja to zrobię sobie paluchem. O. Musicie uważać, bo to dość mocno brudzi. Przesmaruję to tam, aby miało jakiś tam styk. O, jak widzicie, dość to prosto idzie. Mhm. I mocno brudzi. Tak, ale to wszystko można później sobie wyczyścić, gdyby Wam się coś tam upaprało, jak widzicie. I ja teraz delikatnie dotykając tutaj za bardzo tych, oj, tych yy, chipów LEDowych, wsunę to. Idzie z, no, z wyczuwalnym oporem. Hmm. O, ok. Ja to jeszcze później docisnę. Na razie tylko wsunę. Chodzi o to, że im mniejsza przestrzeń między tym podkładem aluminiowym na tym pasku a radiatorem, tym lepiej. Najlepiej nie powinno być żadnej przestrzeni, to powinno dokładnie przylegać, żeby po prostu dobrze odprowadzać ciepło. O, ja to sobie przesmaruję, potem to docisnę i to się tak lekko przyklei, ale nie jest to trwałe połączenie. Kto sam buduje komputery, sobie tuninguje je, zmienia procesory, to wie, o co chodzi, to jest ta sama zasada. Jak to się troszeczkę przygrzeje, no to tam potrafi złapać, lekko się przykleić, ale nie jest to trwałe połączenie, jak w przypadku kleju termoprzewodzącego, który jak już się sklei, no to na amen. Dobra. I my sobie teraz to wsuniemy tutaj.
Ok, ja tego jeszcze nie dociskam. Nie ma pośpiechu, bo to się po prostu nie przyschnie, nie przyklei. O, tak na środku, żeby było. To samo zrobię z tym paskiem. Z paskiem Plant o mocy dziewięciu watów. Ale nie wspomniałem, ile to kosztuje. Za pasek Plant na Allegro zapłaciłem sześć groszy, przepraszam, sześć złotych z groszami. sześć groszy, fajnie by było. To nawet w Chinach chyba jest droższe, ale sześć złotych z groszami, czyli jak widzicie, no, cena śmieszna, a korzyść znaczna. Dobra, przesmarujemy to sobie tutaj w miarę tam dokładnie. Nie jest satelita, więc tutaj trzeba to zrobić w miarę dokładnie, ale bez przesady. O, ok, rękawiczki już mam upaprane, ale po to je mam. No dobra. Teraz sobie tu wsunę na środek. Ok. Mhm. Wypośrodkuję tak mniej więcej. Zmienię rękawiczki. Zamontujemy te paski. Ale już nie użyjemy tej pasty silikonowej termoprzewodzącej, a użyjemy takiego kleju, w moim przypadku Made in China. Co za różnica, co, co dzisiaj nie jest China, wszystko jest dzisiaj Made in China. I przykleimy te paski tutaj. Jak wspominałem, ten pasek ma dziewięć watów, a kosztował na Allegro sześć złotych. Niezła cena. Te paski kupiłem jako jeden pasek o długości jednego metra, przeciąłem go na pół, bo to co odcinek, o widzicie, tu, tu, tu i tak dalej. Można sobie to ciąć. I mam dwa paski po pięćdziesiąt centymetrów, akurat tyle co trzeba. Za te dwa paski, czyli ja kupowałem jeden metrowy, zapłaciłem jedenaście złotych. Świetna cena. I zobaczcie, mamy tu tuning za w sumie dwadzieścia złotych, a moc wzrosła do czterdziestu dwóch watów. Nieźle. I oczywiście lumenów około czterdziestu, czterdziestu pięciu, już dokładnie policzę, na litr wody, co daje już pewne możliwości. Ok, te paski trafią tutaj, ale z tymi paskami jest troszeczkę inaczej, bo musimy je przykleić klejem termoprzewodzącym, czyli jak on już złapie, no tak szybko nie łapie, bo on łapie dobę, a pełna wytrzymałość jest po dwóch dobach dopiero, więc to nie jest super glue, że trzeba się spieszyć jakoś mocno, ale sobie to zrobimy. O, okej. Mhm. I przesmarujemy ja to tutaj. O, jakoś mi tak nieporęcznie. No dobra. Oj, trochę za mało tego kleju dałem, za mało, znacznie za mało. Trochę go rozprowadzę, a potem docisnę, on sam się jak gdyby rozpłaszczy tam. Mhm. Dobra. Tu nam brakuje. Mhm. Ty, ty, ty. O. Dobrze. Dobrze, jak my go dociśniemy, to, to się fajnie i tak rozprowadzi. A więc ten paseczek damy tutaj, trochę bliżej tej krawędzi, żeby dalej od tych dziurek. O, dobra. Dociśniemy. Ok. No i mamy. Następnie, a co ja robię? To nie ten pomyliłbym. A potem bym się zdziwił, bo by mi odpadło. O, to już jestem nauczony, że trzeba więcej. Ok. No, dobra. Nie utytłać. Przeczyszczę sobie rękawicę. Mhm. I przyklejamy sobie pasek następny. A jeszcze wspomnę, że ledy, które wybrałem, te białe, mają temperaturę barwową sześć i pół tysiąca kelwinów. Takie oświetlenie mi się osobiście najbardziej podoba, neutralne, białe. Chociaż na Allegro występuje jako chłodne. No, ciepłe na Allegro to jest bardzo ciepłe, tam chyba było cztery tysiące dwieście kelwinów, tutaj żółte światło, a tu jest takie białe, neutralne. Wybrałem takie ledy, gdyż używam podobnych ledów, dokładnie chipów tych samych, tylko na troszeczkę innej podstawie do fotografii bezcieniowej.
I świetnie to się sprawdza, jako neutralne światło dobrej jakości, bo tu C R I jest dobrze ponad osiemdziesiąt, odwzorowanie barw jest niezłe i w moim przekonaniu LEDy, które wybrałem, są ok i na moje potrzeby jak najbardziej wystarczające. Wy oczywiście możecie sobie kupić inne, może macie inne preferencje, inne potrzeby. Ja robię to pod siebie, mi tak pasuje, mi tak gra i jestem z tego zadowolony. Ja postanowiłem, że nie będę ingerował w oryginalny układ elektryczny tej lampy. Zostawię te wtyczki i te zasilanie w spokoju. Będzie chodziło na tym oryginalnym zasilaczu. Oczywiście można to połączyć wszystko, użyć mocniejszego zasilacza i zasilać to jednym, ale ja pomyślałem, że te dodatkowe LEDy, które dzisiaj zamontuję, będę zasilał osobno i będę mógł mieć jak gdyby możliwość ich uruchamiania lub nie, w zależności od potrzeb. I też będę chciał je regulować, czyli ściemniać i myślę, że dla mnie będzie to całkowicie wystarczające, nie będę się tu bawił w jakieś układy, które będzie można później wpinać i używać tego przez na przykład smartfona. Też to można zrobić, możecie dokupić takie elementy, dość mocno to podroży sprawę i skomplikuje, ale to się da wszystko zrobić. Ja chciałem pokazać to jak najprościej da się to zrobić, jak najtaniej. Do tych LEDów, które dzisiaj zamontowałem, użyję takiego zasilacza, który kosztuje jakieś pięćdziesiąt złotych. Jest to dwunastowoltowy zasilacz, pięcioamperowy, całkowicie wystarczający tutaj na to, co dołożyliśmy. Wszystko połączymy przez takie kostki na wcisk, aby to było jak najbardziej proste, żeby każdy mógł to zrobić i bezpieczne. Te kostki są profesjonalne rzeczy, fajnie się sprawdzają, używam ich od lat, jeszcze się nigdy nie zawiodłem. Połączymy to po prostu ze sobą. Zobaczycie, pokażę Wam po kolei, jak to zrobić. I taka ciekawostka dotycząca tej taśmy, tej Plant. Dostałem taką karteczkę od yy, sprzedającego, że pomylone są bieguny i oznaczenia są błędne. Tam gdzie minus, tam powinien być plus i tak dalej. Warto to sprawdzić. Gdzieś tu miałem zasilacz już podłączony. Ok. A więc podłączymy tak, jak on tutaj sugeruje, że minus na płytce to będzie plus. Aha. Zgadza się. No, ostrzegł mnie o tym. No, nie będę się gniewał. Dla mnie nie ma sprawy. Dobra, ja się teraz tutaj trochę pogimnastykuję i za chwilę się widzimy.
Należałoby to sprawdzić. A sprawdzimy to w ten sposób, że szybką jakąś prowizorkę, żeby się nie okazało, że wszystko już mamy zmontowane, a to nie świeci i trzeba to wszystko rozebrać. No byłaby lipa. Zawsze można się pomylić, więc lepiej to ogarnąć już na tym etapie, niż później zastanawiać się, co poszło nie tak. No, te nasze trzy paski, które dołożyliśmy, świecą. Wszystko jest ok. Paski, które dołożyliśmy, będę chciał sterować chociaż w minimalnym stopniu, czyli ściemniać i rozjaśniać. Do tego celu posłuży mi coś takiego kupionego na Allegro za pięć złotych. Trzeba to wpiąć w obwód zasilacza i po sprawie. Mi akurat te wtyczki tutaj, mm, jedna z nich nie pasuje, ale mam jakieś swoje. Przerobię to szybko i urządzonko będzie gotowe. Następnym etapem, jak wspominałem, jest tuning samego odprowadzania ciepła, czyli radiatora. Musicie to zrobić, jeśli będziecie mieli tyle tych L E D ów, bo jeśli tego nie zrobicie, to one się po prostu spalą. Przegrzeją się w chwilę i będzie po sprawie. Nie możecie tego olewać. Ja wymyśliłem sobie, że domontuję kilka takich właśnie aluminiowych dużych radiatorów, bo wnęka, która jest na tą lampę, pozwala mi na to. Tam jest właśnie tyle miejsca, że to się zmieści. Po środku tutaj gdzieś mniej więcej jest takie wzmocnienie, którym się opiera ten radiator, więc tutaj tego nie zabuduję. Użyję tutaj czterech radiatorów, które również kiedyś kupiłem na Allegro za jakieś niewielkie pieniądze, ale zabijcie mnie, nie pamiętam już, jaka to była kwota. Ale z tego co kojarzę, to one były jakoś tam po kilka złotych za sztukę. Możecie wybrać inne radiatory. Ja po prostu już takie miałem i takich użyłem. Całe szczęście pasowały. Musicie mieć na uwadze tą wysokość tutaj. One nie mogą być zbyt wysokie. Te akurat mają wysokości trzy i pół centymetra i są wystarczające. I tej wartości bym się trzymał, bo jak widziałem tam chyba już centymetr więcej, czy pół nawet i, i będą za wysokie. Moje radiatorki mają długość siedem i pół centymetra, szerokość trzy centymetry, na tą wysokość trzy i pół centymetra i myślę, że jest to całkowicie wystarczające, żeby to schłodzić. Mam taką nadzieję.
Wszystko wyjdzie w praniu. Jak się zjara, to Wam o tym powiem. No i co? No to musimy teraz przykleić tą właśnie pastą, przepraszam, pastą, klejem termoprzewodzącym. Radiatory mamy już przesmarowane. Po prostu je sobie teraz przykleimy. Tutaj widzicie tą komorę, w którą wejdzie lampa. To są wtyczki od fabrycznego zasilania i przycisk, włącznik. Jak widzicie, tu jest te wzmocnienie, o którym wspominałem, na które się opiera tutaj ten radiator firmowy. Więc tutaj w tym obszarze my nie mamy radiatorów, które dokleiliśmy, tylko będą tutaj, bo tu się zwyczajnie taki radiator, ten, który ja mam, nie zmieścił. Tutaj wychodzi przewód zasilający do zasilacza w firmowym zasilaniu. My też tutaj w ten element musimy się wpiąć. Zrobimy tutaj sobie otwór i przepuścimy nasz przewód od naszego dołożonego oświetlenia. To jest ten przewód, w którym się wepniemy. Końcówka do zasilacza, regulacja, czyli ściemnianie, na przykład rozjaśnianie. To jest ten element, który ja dorobiłem. Wtyczka, ta końcówka, bo tamta nie pasowała, oryginalna ta biała. A to jest po prostu zwykły przewód, który wyjdzie sobie gdzieś tutaj i podłączymy to do tych dwóch kostek plus minus. Ja już otwór tutaj wywierciłem. Nie będę pokazywał na filmie, jak wiercę otwór ten film i bez tego jest koszmarnie długi. No niestety jest taki długi, bo chcę dokładnie pokazać, jak krok po kroku jest przerabiane te oświetlenie. Mógłbym go oczywiście w postprodukcji mocno przyciąć i trwałby połowę z tego, tylko nie wiem, czy później byście dokładnie wiedzieli, jak to było zrobione, więc zawsze jest coś za coś. Ja już tutaj przyciągnąłem ten kabel. Teraz założę taką opaskę zaciągającą po to, żeby nie dało się wyrwać stąd tego kabla, tego przewodu. Zaciśniemy. Myślę, że taki odcinek nam wystarczy tu w środku. Mocno to trzeba zaciągnąć. Nadmiar obciąć i po sprawie. Ale to nie wszystko. Ten powstały otwór może być problemowy, jeśli go nie zakleimy. Może tamtędy dostawać się wilgoć. Ja użyję takiego malutkiego silikonu akwarystycznego.
do kupienia w sklepach zoologicznych i po prostu to zakleję. Klej na radiatorach już wysechł i my naszą stuningowaną lampę możemy połączyć. Z tych kabelków tutaj plus i minus połączymy do plusa i minusa na tych kostkach, te dwa przewody, a firmowe wtyczki połączymy tak jak były. Najpierw zacznę od firmowych wtyczek. Jedna i druga. Mamy gotowe. Teraz połączymy plus do plusa, a minus do minusa. Wepchniemy to tu i tu. Szybka próba, czy wszystko działa. Ta, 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 ta. I wszystko działa. Ok. Przykręcamy. Ja tu mocno przysłoną ściemniłem, żeby można było widzieć dokładniej to oświetlenie. Zobaczcie, tak wygląda oświetlenie oryginalne. A tak wygląda stuningowane. Ta-ra! Tak wygląda oświetlenie fabryczne. A tak nasze stuningowane. Razem z fabrycznym oczywiście. Z osiemnastu watów mamy teraz czterdzieści dwa. osiemnaście watów fabrycznego, piętnaście białego dołożonego przez nas, plus dziewięć watów plant, co jak wyliczyłem wynosi około trzy tysiące czterysta lumenów, czyli na litr wody czterdzieści pięć lumenów, jeśli dobrze liczę. Czyli całkiem nieźle, prawda? Mamy też możliwość regulacji oświetlenia jego mocy przy pomocy tego pilocika za pięć złotych na kablu. W siedmiu skokach, tak to wygląda mniej więcej.
Jak widzicie, nie jest to płynne. Jest siedem takich stopni, ale myślę, że to jest całkowicie wystarczające. Jak za pięć złotych rewelka. I jak widzieliście, tuning Octopusa siedemdziesiątki piątki jest bajecznie prosty i przy tym bardzo, bardzo tani w, w porównaniu do tuningu innych zestawów dostępnych na rynku, gdzie musicie kupić drogą świetlówę i kombinować, jak to tam zamontować, a jak potrzebujecie dwóch takich świetlówek, żeby mieć jakąś tam rozsądną moc na roślin bardzo wymagających, czerwonych, trawnikowych, no to te koszty gwałtownie rosną i sięgają nawet setki złotych, a tutaj to kosztuje grosze. Oczywiście nie jest to film instruktażowy, jak stuningować Octopusa. Tutaj chciałem pokazać, jak ja to zrobiłem na własne potrzeby i aranżacji, którą sobie wymyśliłem i na przyszłe aranżacje, bo ja dość szybko się nudzę i często zmieniam wystroje w akwariach. Wy możecie wymagać innego oświetlenia, innego źródła światła, innej barwy, innej mocy. Każdy może sobie dobrać własne parametry oświetlenia, bo ten zestaw bardzo łatwo się tuninguje jak żaden inny. Mało tego, nawet filtr w tym zestawie można stuningować już za niewielkie pieniądze. Pokazałem to wcześniej na przykładzie Octopusa trzydzieści. Na moim kanale znajdziecie ten film. Zapraszam. I na koniec chciałem podziękować wszystkim wspierającym za to, że bierzecie czynny udział w życiu tego kanału. Bardzo Wam dziękuję. A jeśli Ty byś chciał wspierać ten kanał, możesz kliknąć w ikonkę Wesprzyj obok ikonki subskrypcji, tam dalej system Cię przeprowadzi. Chciałem tylko wspomnieć, że jest to bardzo bezpieczne. W każdej chwili możecie się ze wspierania kanału wycofać bez podawania przyczyn. Nie jesteście też związani absolutnie żadnymi umowami. Wszystko jest dobrowolne i w każdej chwili można się wycofać. A wszystkich zapraszam na mojego Facebooka, gdzie tam dowiecie się troszeczkę więcej i przede wszystkim poznacie temat następnego filmu, zanim ten pojawi się na YouTubie. Zapraszam, wpadajcie.